Huragany. To nic zabawnego. Pozbieranie się po nich może zająć ludziom całe miesiące lub nawet lata. Wyobraźcie sobie, co one oznaczają dla podwodnych stworzeń z nadmiarem skrzeli i niedoborem przeciwstawnych kciuków. Wiecie, mam na myśli ryby. Ludzie zwykle zwracają uwagę na to, kiedy burza zbliża się do lądu i chronią się przed nią. Jednak burze większość czasu spędzają na morzu. Jeśli podliczylibyście, jakie straty wyrządzają one rafom koralowym i innym przedstawicielom morskiego życia, okazałoby się, że to te szkody są największe. Niektóre zwierzęta, w tym rekiny i inni szybcy pływacy, są świadome zagrożenia. Rekiny posiadają nawet narządy zwane liniami bocznymi, które pozwalają im wyczuć zmiany ciśnienia barometrycznego, które towarzyszą potężnym burzom. Te długie, wypełnione cieczą kanaliki formą i funkcją przypominają ludzkie ucho wewnętrzne. Są wyjątkowo wrażliwe na wibracje wody. Dzięki nim rekiny mogą usłyszeć miażdżenie zranionej ofiary z kilkuset metrów. Linie boczne stanowią skuteczny system wczesnego ostrzegania, coś na kształt Narodowej Służby Pogodowej dla oceanicznych drapieżników. Kiedy rekiny wyczują nadciągający huragan lub burzę tropikalną, reagują, przenosząc się na głębszą wodę. Na swoje terytorium wracają dopiero wtedy, kiedy minie zagrożenie. Inne stworzenia, u których potwierdzono wrodzoną zdolność unikania burz, to rozmaite gatunki węży morskich. Istnieją dowody na to, że niektóre gatunki ryb również potrafią wyczuć zmiany ciśnienia. Delfiny to kolejne duże zwierzęta wodne, które są w stanie wyczuć zbliżającą się burzę, choć czynią to w inny sposób. Nie rejestrują zmian ciśnienia barometrycznego, lecz bazują na ilości soli w otaczającej je wodzie. Huragany oznaczają zrzut dużej ilości słodkiej wody do oceanu w formie deszczu. Tymczasowo zmniejsza to zasolenie wody w pobliżu jej lustra, co stanowi ostrzeżenie dla delfinów, że coś jest nie tak. Podobnie jak rekiny i inne morskie istoty wrażliwe na zmiany ciśnienia, delfiny reagują na zaburzenia, kierując się w głąb wód otwartego oceanu. Lecz w przeciwieństwie do rekinów, delfiny muszą co dziesięć do piętnastu minut podpływać do lustra wody, aby zaczerpnąć powietrza. Poza tym już samo przebywanie z dala od brzegu zapewnia pewien stopień ochrony przed skutkami huraganów. Skoro jesteśmy przy skutkach, to co przeraża pływających władców oceanów? Musi to być coś naprawdę strasznego, skoro tak wiele gatunków rozwinęło wrodzony mechanizm reakcji na ekstremalne warunki atmosferyczne. Odpowiedź jest nieco skomplikowana, ale wiąże się ona z tym, co dzieje się pod wodą, kiedy nadciąga potężna burza. Wszystko zaczyna się na powierzchni, gdy szalejąca nad wodą wichura tworzy fale. Im silniejszy wiatr, tym wyższe fale. Wielkość fal jest bowiem proporcjonalna do oddziałującego na nie wiatru.
W trakcie tego cyklu woda pod falami zaczyna poruszać się ruchem okrężnym. Wiry te oddziałują na znajdującą się niżej wodę, tworząc kolejne. Z kolei jeszcze głębiej powstają następne zawirowania. Są one coraz mniejsze i mniejsze, aż ustają całkowicie. To wyjaśnia, dlaczego tak wiele stworzeń chroni się w głębokiej wodzie. Sprawy przybierają kiepski obrót, kiedy burza szaleje nad płytkimi wodami, a wspomniane podwodne okręgi sięgają dna. Ponieważ piasek i skały nie są tak plastyczne jak woda, to cykl zostaje zaburzony. Zamiast tworzyć okręgi, woda szoruje w te i z powrotem po dnie. Te gwałtowne ruchy wzburzają osady, podnosząc mnóstwo piasku, kamieni i nawet wraki statków. Nie trzeba być oceanologiem, aby wiedzieć, że wszystkie te wydobyte szczątki są szkodliwe dla miejscowej przyrody. Jeśli ktoś lub coś nie jest w stanie uciec im z drogi, może się to skończyć poważnymi kłopotami. Kto więc jest w niebezpieczeństwie? Ryby terytorialne, które nie mają w zwyczaju opuszczać swoich miejsc bytowania, a także powolni mieszkańcy głębin, w tym koniki morskie, są narażone na problemy. Skorupiaki wcale nie radzą sobie dużo lepiej, podobnie jak żółwie morskie oraz gąbki, ostrygi i ogórki morskie. Nikt nie chciałby spotkać się z kilkoma tonami piasku i kamieni. Można się wówczas poczuć jak małże. Ryby też mają powody do zmartwień, kiedy pył zatyka ich skrzela, a ruch wirowy pozbawia wodę tlenu. Te same zawirowania mogą podnosić bardziej zasoloną wodę z głębi oceanu, a wiele ryb przybrzeżnych nie jest przystosowanych do życia w takich warunkach. Pora na kolejnych mieszkańców głębin, których losu nie omówiliśmy, a są oni najważniejsi dla każdego oceanicznego ekosystemu. Wiecie, kogo mam na myśli? Wspominałem już o nich. Chodzi o koralowce. Tak, te dziwaczne, skałotwórcze organizmy to tak naprawdę ogromne kolonie małych bezkręgowców. To właśnie te cuda organicznej architektury stanowią centralny punkt wielu morskich siedlisk. Huragany nie wróżą niczego dobrego dla większości organizmów wodnych. Są okrutne dla każdego stworzenia, jakie znajdzie się na ich drodze. Koralowce stanowią jednak wyjątek. Wprawiona w ruch woda, która unosi rozmaite szczątki, może z łatwością zniszczyć formacje koralowe, ale nie zawsze ma to złe skutki. Koralowce, które przetrwają w nowym miejscu, mogą zakorzenić się gdziekolwiek wylądują. Jest to główny sposób, w jaki zasiedlają one nowe miejsca. Niestety proces ten nie jest w pełni bezpieczny dla raf koralowych. Fragmenty raf są podatne na uszkodzenia i choroby, co stawia ich przetrwanie pod znakiem zapytania. Możliwe też, że koralowce zostaną zasypane osadem poderwanym przez huragan. Choć sama liczba rozrzuconych fragmentów gwarantuje, że kilka z nich się zakorzeni, to nie będą rozwijać się tak szybko.
Cykl ten niegdyś nie naruszał równowagi ekologicznej, jednak teraz, kiedy rafy koralowe narażone są na zanieczyszczenia i inne niekorzystne czynniki, to nie odradzają się już wystarczająco szybko. Wiele stworzeń zostaje pozbawionych miejsca bytowania dosłownie z dnia na dzień. Hmm, cóż, nie chcę uderzać na koniec w smutne tony, więc kontynuujmy. Istnieje promyk nadziei dla dalszego istnienia siedlisk morskich. Ponieważ ludzie dostrzegli zagrożenie, na całym świecie od dłuższego czasu powstają sztuczne rafy. Istnieje wiele obiektów stworzonych przez człowieka, które mogą stanowić siedliska dla ryb i skorupiaków, by ostatecznie zamienić się w fundamenty raf koralowych. Bardzo często początek rafom dają rozmaite odpady, a wśród nich najczęściej wraki statków i opuszczone szyby wiertnicze. Bywają one zatapiane w strategicznych miejscach wzdłuż prądów oceanicznych. Prąd przenosi w ich kierunku plankton, który przyciąga niewielkie ryby, takie jak płotki i sardynki. Te z kolei wabią większe ryby, w tym tuńczyki i rekiny, a także średniej wielkości stworzenia, które poszukują schronienia. Z biegiem lat strukturę tę pokrywają pąkle i koralowce. Właśnie tak, zanim się zorientujecie, powstaje nowa rafa koralowa. Sztuczne rafy nie zawsze funkcjonują zgodnie z zamierzeniami. Za świeży przykład może posłużyć owiana złą sławą rafa Osborne w pobliżu Fort Lauderdale na Florydzie. Próbę stworzenia rafy podjęto w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, aby pobudzić lokalny przemysł rybny i w przyjazny dla środowiska sposób pozbyć się milionów zużytych opon. Opony zostały zabezpieczone stalowymi i nylonowymi linami, a do dna morskiego przycisnęły je ogromne betonowe bloki. Początki były obiecujące, więc nie podejmowano żadnych kroków, aby upewnić się, że stalowe liny nie rdzewieją. A tak się właśnie stało. Po kilku tropikalnych burzach miliony opon wylądowały wzdłuż kilkusetkilometrowego wybrzeża. Rafa Osborne wywołała niezmierzone konsekwencje, jednak wiele innych prób odbudowy raf koralowych na całym świecie zakończyło się powodzeniem. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, dajcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Mamy więcej propozycji, które mogą Wam się spodobać. Musicie wybrać jedną z nich, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.